Dzień dobry, cześć! Ja jestem Lola i dzisiaj jest ze mną gościnnie Marcin. Będziemy rozmawiać o najnowszej ekranizacji herbertowskiej Diuny, która weszła do kin 22 października. Byliśmy prawie że na premierze, więc mamy troszeczkę do powiedzenia na ten temat. Może na początek trochę o fabule. Ci, którzy nie widzieli, tak swoją drogą, no mogą się pojawić spoilery, więc jeżeli Wam to nie przeszkadza, no to bez problemu. <laughs> Jeżeli tak, no to albo najpierw obejrzyjcie film, albo zapoznajcie się z książką. W sumie oba się nie różnią za bardzo, więc w tę czy w tę stronę będziecie wiedzieć, o co chodzi. W każdym razie o fabule. Diuna Herberta jest to opowieść o młodym księciu Polu Atrydzie, którego ród otrzymuje do zarządzania od padyszacha imperatora planetę Arrakis, na której wytwarza się najcenniejsze paliwo tak naprawdę w całym wszechświecie, czyli przyprawę w książce zwaną melanżem. Ród Atrydów wkracza na tę planetę tak naprawdę z dobrymi zamiarami, chcą troszeczkę jakby bardziej zapoznać się z Fremenami, którzy są lokalnymi <laughs> mieszkańcami Arrakis, a w przeciwieństwie do rodu Harkonnenów, którzy wcześniej mieli w posiadaniu tę planetę. Kiedy Atrydzi docierają na Arrakis, właśnie próbują realizować swój plan, no ale coś idzie nie tak. Harkonnenowie próbują odzyskać Dune. To jest bezspoilerowy opis. <laughs> No więc Marcin, co sądzisz o filmie pana Villeneuve?
Niesamowity. Jako osoba, która wcześniej nie przeczytała książki, uważam, że świetnie wprowadza w fabułę. Zresztą natychmiast po powrocie z filmu zacząłem czytać książkę. Polecam każdemu. Villeneuve ma swój własny styl prowadzenia opowieści, prowadzenia filmu. Można to było zobaczyć na przykład w Blade Runnerze 2049. Było to arcydzieło kinematografii, choć jednak nie każdemu przypadło do gustu, ponieważ toczyło się bardzo powoli. W podobnym stylu toczy się Diuna, choć jest tam więcej akcji zdecydowanie, natomiast Villeneuve stawia, no tak jak w Blade Runnerze, przede wszystkim na obrazy zamiast na mówione słowo.
I to są bardzo piękne obrazy. Generalnie najnowsza adaptacja filmowa Diuny jest taką ekspozycyjnym obrazkiem po prostu, wprowadzającym nas troszeczkę w świat, w fabułę. Tej fabuły w tym filmie uważam jest dosyć mało, ale jednak ciągle ona się toczy od początku. Plus minus w porównaniu do książki, tak do połowy, troszeczkę za połową książki kończy się film. Moim zdaniem Ten film wypada świetnie, chociaż troszeczkę żałuję, <laughs> że nie było więcej scen z baronem Władimirem Harkonnenem. Jakby w książce jest to mega odczuwalne, że to jest naprawdę zły typ.
Tym bardziej, że Skarsgård naprawdę bardzo, bardzo, bardzo fajnie go odegrał. Wyszło mu to no bardzo <laughs> dobrze, po prostu bardzo dobrze.
Tak, przecudowne.
I miny, i manieryzmy, i to, w jaki sposób mówił i co mówił, no było, że tak powiem, w punkt.
I nie był groteskowy. Znaczy przynajmniej moim zdaniem nie był groteskowy, bo widziałam gdzieś tam przebitki poprzednich ekranizacji i było tak średnio z baronem akurat.
Znaczy on był groteskowy to na tyle, na ile miał być groteskowy.
No ale jednak, wiesz, jak oglądałeś ten film, no to widziałeś barona na ekranie i myślałeś sobie, okej, to jest ten zły typ, widać to od razu na pierwszy rzut oka.
Znaczy tak, tylko że wiesz, no groteska to nie jest coś złego. To jest sposób zarysowania postaci.
No nie!
No i tutaj to bardzo dobrze widzimy. Widzimy potężnego, spasionego, nieprzyjemnego typa, który na jakichś repulsorach czy innej windzie grawitacyjnej się unosi, bo już samemu chodzić nie może i zarządza właściwie największym, najbogatszym rodem w znanym wszechświecie. <laughs> I planuje swoje obrzydlistwa. Według mnie wychodzi to bardzo dobrze.
Bardzo dobrze. A co sądzisz o postaci głównej, czyli w sumie o Paulu Atrydzie?
Jest fajny. Jest fajny, nie ma niedopowiedzeń, jest dobrze napisany. Jeśli miałbym się do czegoś przyczepić, to mniej niż w książce tłumaczą powagę tej postaci. Co prawda nie mówią też w filmie o tym, ile on ma lat. Dodam tylko, że jest bardzo młody, wbrew pozorom. I w filmie jest bardzo taki poważny i spokojny, jak na dzieciaka w gruncie rzeczy.
Tak, właśnie taką powagą od niego bije, prawda? W książce też, w pewnym sensie. Znaczy,
Tak, oczywiście, tylko w książce to już jest na pierwszych stronach wytłumaczone też dlaczego.
tak, to też jest racja. No tutaj właśnie jest troszeczkę luka w tym filmie. Szczerze mówiąc, wiedziałam, że troszkę się przyczepię <laughs> ze znajomością książki, ale generalnie film jest całkowicie zrozumiały bez znajomości, prawda?
Tak, jak najbardziej tak. Ja nie miałem problemów, nie było jakichś scen, które musiałbym obejrzeć jeszcze raz.
Bo wszystko było bardzo jasne, no tym bardziej, że komunikacja, tak jak mówię, była przede wszystkim wzrokowa.
Mhm, okej. Okej, to może pogadamy sobie troszkę chwilę o obsadzie. Co ty na to? <laughs>
I mean?
Tak, ja też nie mam zarzutu, absolutnie. Jakby każda postać tutaj jest nie dość, że idealnie zagrana, idealnie przedstawiona, to jeszcze do tego wszyscy są w miarę piękni. <laughs>
<laughs> W miarę.
Jakby, no dobra, no jakby postać Władimira jednak do takiej ultra pięknej nie można zaliczyć.
No niekoniecznie.
<laughs> Ale generalnie, no albo właśnie Rabana.
Albo Rabana takiego. Chociaż czy Dave Bautista nie jest piękny?
Trochę jest. No. <laughs>
<laughs>
Także absolutnie bez zarzutów, jeżeli chodzi o obsadę, coś pięknego. Ja generalnie, jeżeli chodzi o ten film, nie mogłam oderwać wzroku przez cały czas. To jest film, na który idziecie i nie narzekacie, że wam się dłuży, nie patrzycie na zegarek, kiedy się skończy, bo akurat mam autobus 10 minut po. <laughs> Tylko po prostu siadacie w fotel, macie 100% imersję i jesteście po prostu częścią tego filmu.
Choć z drugiej strony, nie wiem, czy pamiętasz, ja myślałem, że trwał trochę dłużej niż trwał.
Tak?
Tak. On trwał ile? 2 godziny coś?
2 godziny 30 minut z tego co pamiętam, albo 35.
Tak, 2 godziny 35 powiedzmy. No, ja byłem absolutnie pewien, że były 3.
Mhm. Naprawdę. Chciałabym, żeby to były 3 godziny. Ale generalnie, znaczy, no nie wiem, mnie się absolutnie nie dłużyło. Ja w pewnym momencie nawet miałam wrażenie, że on się już kończy, tak? A kiedy Paul razem z Lady Jessica, swoją matką, wychodzą na tę pustynię, tak? Uciekając przed zemstą Harkonnenów, no to tutaj już co każdą następną scenę miałam wrażenie, że ten film już się kończy, no nie? Że zaraz go utną, zostawiam tak i czekajmy na drugą część. Swoją drogą druga część wychodzi w 2023 roku i na pewno na nią pójdziemy. <laughs> Także jak dla mnie było świetnie czasowo.
Jak najbardziej. A wracając jeszcze do obsady, no tutaj jak najbardziej obsada była niesamowicie dobra i pasująca. Wszyscy grali naprawdę świetnie, czy zresztą, co tu dużo mówić, to tak naprawdę sami naprawdę dobrzy aktorzy, między innymi Josh Brolin, no wiadomo, Timothée Chalamet, Rebecca Ferguson, znana na przykład z Mission Impossible, czy Oscar Isaac, znany jako Poe Dameron z ostatnich trylogii <laughs> Gwiezdnych Wojen. Naprawdę, naprawdę, naprawdę świetnie zagrany film. Natomiast Zendaya.
Dla mnie to jest bardziej modelka niż aktorka i o ile wizualnie zawsze wypada świetnie, to gdy mówi, absolutnie brak jej charyzmy i wygląda trochę, jakby gdzieś tam za kamerą wisiała karteczka, na której jest jej kwestia i jakby ona to czytała z tej karteczki. Przynajmniej nie mruży oczu, więc jest okej, ale generalnie dobrze, że miała bardzo niewiele kwestii mówionych w tym filmie, ponieważ no, zrobiłoby mu to prawdopodobnie dużo złego. Dlatego zastanawiam się, jak to będzie wyglądać w kolejnej części.
Ja nie miałam takiego wrażenia, jakby nie wybijało mnie to, w jaki sposób wypowiada swoje kwestie. Jakby nie czułam żadnej sztuczności ani niczego. Z drugiej strony, no, Zendaya gra tutaj postać Chani, która też w książce jest specyficzna, więc to dla mnie jakby nie było wielkim zaskoczeniem i też mnie nie raziło po prostu, w jaki sposób ona grała. Masz rację, okej, lepiej gra mimiką, lepiej gra ciałem niż może rzeczywiście mówi w filmach, ale no mnie to absolutnie nie raziło.
Znaczy, nie wiem, ja uważam, to może być kontrowersyjna opinia, ale uważam, że wspomniany Dave Bautista już lepiej zagrał, chociaż prawdę powiedziawszy nie byłem pewien, czy gra, czy taki jest naprawdę.
No nie wiem,
Ale może to jest niepotrzebne obrażanie <laughs> aktora, który jest w sumie bardzo poczciwym człowiekiem.
to znaczy tak, kwestia Zendai to jest kwestia dyskusyjna w tym momencie.
<clears throat>
<laughs> Ja zostaję przy swoim, dla mnie było w porządku, dla ciebie było drewnianie, ale no zgadzam się, że film był świetny, świetnie zagrany, więc chyba o to chodzi.
Tak.
Jeszcze jedno pytanie, bo w tym samym czasie, w którym wychodził film w kinach, a miał też premierę na HBO Max. I co w związku z tym? Jakby gdybyś na przykład miał dostęp do HBO Max i mógłbyś obejrzeć Dune z domu, wolałbyś to zrobić rzeczywiście używając komputera czy po prostu większego telewizora, czy jednak ciągle poszedłbyś do kina?
Telewizora czy jakiegoś innego, że tak powiem, drobnogabarytowego ekranu użyłbym dopiero jakbym obejrzał ten film po raz drugi albo trzeci, albo tak naprawdę trzeci albo czwarty, ponieważ no, zdjęcia Greiga Frasera są niesamowite. Jeśli go sobie przypominacie takie nazwisko, to pewnie oglądaliście Gwiezdne Wojny, historię Łotr 1. Tam właśnie on odpowiadał za kinematografię i no, tam zdjęcia były niesamowite i tak samo w Dune zdjęcia były niesamowite, ale naprawdę niesamowite dobre. To jest, cały ten film jest niesamowitą ucztą dla oka, więc jeśli macie okazję obejrzeć go na dużym ekranie, to gorąco, gorąco polecam.
Tak jest. Jakby trudno sobie wyobrazić jakby te wszystkie obrazy tej pustynnej Diuny, a tego zielonego Kaladanu na mniejszym ekranie. Jakby tutaj absolutnie moim zdaniem też na początek jak najbardziej ekran w wielkiej skali, a później może dopiero, żeby sobie przypomnieć, jak to ta Diuna wyglądała, no to chociaż nie jest to film do zapomnienia tak naprawdę. Okej, może podsumujmy troszeczkę tutaj te wypowiedzi. Generalnie w skali od 1 do 10. Jak bardzo Ci się podobała i jak bardzo poleciłbyś komuś Dune?
9,5 bardzo mi się podobało, miało swoje drobne bolączki, dlatego niepełna dyszka, no i jakby, wiesz co, no, cały czas jakby miodem oblewam tę Dune <laughs> w trakcie naszej rozmowy, więc myślę, że tak, że poleciłbym.
Dla mnie jest to pełna dyszka, mimo braku tych bardziej rozwiniętych scen z Baronem, który w książce robił naprawdę niesamowitą robotę. Jakby polecam Dune każdemu, z kim aktualnie rozmawiam. Wam też ją polecam i naprawdę warto wybrać się do kina. Jest to zrozumiała fabuła, tak jak wspomnieliśmy, nawet dla ludzi, którzy absolutnie nie są zaznajomieni z treścią w żadnym aspekcie. A jest ten film poprowadzony tak naprawdę fabularnie bardzo zrozumiale.
Jest niezwykle czytelny, to prawda.
Jest niezwykle czytelny, dokładnie tak. No a pewnie więcej dowiemy się też w drugiej części. <laughs> Dzięki, że byliście z nami. A jak zwykle smacznej herbatki, smacznej kawusi i widzimy się następnym razem. Pa!